Siemano w nowym vlogu. Słuchajcie, u nas jest przed 12 w nocy.
Siema.
Przyjechaliśmy tylko na jeden dzień do domu i mieliśmy ogromną tragedię, więc stwierdziliśmy, że uciekamy z tego domu. Ktoś mi pod blokiem, słuchajcie, wybił szybę w samochodzie. I była jakaś impreza, jak wróciliśmy z Pępkowego. I powiem wam, że całą noc była jakaś impreza i pewnie ktoś, bo to tak wygląda, jakby ktoś z góry czymś rzucił i pewnie była tak ostra impreza, że komuś może się coś nie podobało. I walnął mi w szybę przednią i musiałam samochód odstawić. Do ludzi od szyby. Stwierdziliśmy, że wyjeżdżamy, ale wyjeżdżamy nietypowo, o czym wam dopiero później powiem. Ruszamy, słuchajcie, przed 12, bo wiecie, że my to uciekamy w nocy, żeby rano nikt do nas nie dzwonił i nas znowu tutaj nie zostawił w domu, bo to wiecie, milion pytań, milion rzeczy, a to jeszcze to zrobimy, a to jeszcze tamto. W każdym razie dzisiaj wszystko, cały dzień mieliśmy na to, żeby ogarnąć rzeczy, które nam zostały i wyjechaliśmy przed 12. Także pewnie gdzieś postój zrobimy, ale jeszcze nie wiem gdzie. Łukaszek, ty zmęczony jesteś, bo widzę, że kawkę pijesz?
Nie, nie jestem.
Nie? Bo ty dzisiaj cały dzień w trasie, w drodze. No, Łukanio dzisiaj cały dzień robi, jeździł w tej, we w tej i może być zmęczony, to zobaczymy, jak mu pójdzie droga. Lecimy.
Nie mogę tego włączyć, to co mi wysłałaś.
Tak? To zaraz ci coś innego wyślę. <laughs> Do później. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tir się zapalił. Nie zdążyłam włączyć kamery, żeby wam pokazać. A jest, słuchajcie, pierwsza, a my przejeżdżamy Warszawę i cały tir płonął i tyle jest straży pożarnej. Także pewnie będzie gdzieś mówione o tym. A my dalej jedziemy. Ale gdzieś za Warszawą będziemy stać, nie?
No.
Bo już jesteśmy zmęczeni. Nam tylko zależy o tym, zależy nam na tym, żeby wyjechać z domu. A później to już możemy na spokojnie. Siemano z rana, słuchajcie, ja ciemne okulary.
Co mówisz?
Nie, odzywam się już do widzów. Jesteśmy, słuchajcie, w piżamkach. Łukaszek w świątecznej, bo on jest cały czas w nastroju świątecznym.
To nie jest świąteczna.
Nie?
Święta są tuż, tuż.
A, no tak, zapowiadająco.
Winter is coming. Ale to nie te święta, no dobra.
No to... No dobrze, pierwsze teraz będą te.
Winter to są nie pierwsze.
Nie, a nie pierwsze. No.
A nie, pierwsze, dobrze.
No także zapowiadające święta. Słuchajcie, okular założyłam, żeby mi oczy nie pękły. Właśnie jest, słuchajcie, 7:00. Wstaliśmy, spaliśmy gdzieś za Łomiankami, nie? Chcieliśmy tylko tą Warszawę przejechać, żeby nie stać w tych korkach. I lecimy dalej. Zaraz wam powiem, lecimy w ogóle nad Polskie Morze, więc zaraz wam powiem, ile mamy kilometrów. Oj, poczekaj.
No. I wiecie co? Lecimy nad to polskie morze, zaraz wam powiem, ile mamy kilometrów. I na razie się nie ubieramy, bo dopiero co wstaliśmy i gdzieś za godzinę znajdziemy jakiś taki parking, wiecie, leśny. Bo spaliśmy, słuchajcie, na stacji benzynowej i to w dodatku tak w rogu, bo nie było miejsca, bo pełno tirów. A patrzę, te tiry już pojechały. O, no 7 rano my, no to oni nie wiem o której. Nic nie słyszeliśmy, że wyjeżdżają. W każdym razie nie chcemy tu jeść śniadania, ponieważ staliśmy tak w rogu, wiecie, na stacji benzynowej. Ja pokażę wam. O. Więc teraz jedziemy z godzinkę. O, pas muszę zapiąć. I znajdziemy miejsce na śniadanko i się dopiero ubierzemy. Dobra, słuchajcie, jedziemy dalej. Ale muszę wam powiedzieć, dlaczego jedziemy starą siódemką. Ponieważ wieziemy za sobą przyczepę. A lecimy starą siódemką, bo i tak autostradą nie polecimy, bo mamy ograniczoną prędkość, jeżeli mamy przyczepę. Pokażę wam. O, widzicie? Zabieramy przyczepkę ze sobą. Mało nam miejsca w kamperze i zabieramy przyczepkę. Będziemy mieć dwa domy, każdy będzie mieszkał w swoim. <laughs> Nie, nie, zabieramy, bo nie jedziemy sami. I dlatego zabieramy przyczepkę, żeby było więcej miejsca, bo my kampera mamy dwuosobowego, więc nam nawet dodatkowa jedna osoba nie wejdzie. Także lecimy nad morze. Dokładnie do Władysławowa, tak?
No.
No, także później się widzimy. Zobaczcie, jakim jesteśmy zestawem. Stanęliśmy na śniadanko. Takim zestawem jesteśmy, słuchajcie. Wieziemy przyczepkę, powiem wam, że wczoraj się nasprzątałam tej przyczepy, bo wiecie, jak ona stoi, kurzy się, my bez przerwy wyjeżdżamy. Zobaczcie w ogóle, ile ja mam włosów, w ogóle jaką mam fryzurę, ja nie mam czasu nawet iść do fryzjera. Bez przerwy gdzieś wyjeżdżamy. Już się umówiłam na sztywno u fryzjera, co prawda w dzień też i lekarza, żebym mogła wszystko ogarnąć. Nawet do kosmetyczki nie mam kiedy pójść. Więc muszę sobie to ogarnąć w jednym tygodniu, żeby mieć znowu wolne, żeby znowu nie pomyśleć, nie wiecie, bo już jestem taka zarośnięta, że aż mi się ciężko włosy układają, zwłaszcza jak mam tą prawą rękę, wiecie, o, ja dotąd tylko tą rękę podnoszę, więc ciężko mi tą ułożyć sobie tą fryzurę swoją, no. Także czekam tylko, żeby mi przyszedł termin, bo już naprawdę powiem wam, że zarośnięta bez kosmetyczki, a jeszcze nad morze teraz to tak wiecie, nie wypada. W każdym razie nasprzątałam się wczoraj przyczepki. Łukaszek, a gdzie masz kluczyk? Możesz mi dać klucze od przyczepki? Pokażę wam. Bo jedzie z nami Błażejek.
Więc z racji tego mówiłam wam, że z racji tego, że nie mamy, Olga nie jedzie, bo Olga nie chce, Olga nie lubi. Błażej próbuje się przekonać do karawaningu i mówi, że jak mu zabierzemy przyczepę, to... Ale nie jedzie sam, leci z kobietą. Także będą mieć swój domek. I powiem wam, że pokażę wam. O. Widzicie? Jak mu wczoraj nasprzątałam, proszę. Jak jest czyściutko. Powycierałam kurze, podłogę umyłam. Wszystkie zlewy, nawet w szufladach mu posprzątałam. W szafkach porobiłam mu miejsca, żeby miał. Nie wiem, czy już sobie poukładał. Nie, jeszcze nie. Ale ma miejsca wolne, żeby sobie poukładali z kobietą rzeczy. Już trochę tutaj sobie poprzynosił jakieś tam swoje elementy. Nie mogę was odwrócić. Powiem wam, że nie mogę was odwrócić. Jakiś mam w tej prawej ręce niedowład chyba. Coraz większy, bo ciężko mi jest kliknąć cokolwiek. A to jest mały guziczek do klikania na odwrócenie kamery. Dobra, wychodzę stąd. Jemy tu śniadanko i będziemy ruszać dalej. Błażej z kobietą dopiero wyjeżdżają. My musieliśmy wyjechać wcześniej ze względu na to, że my wieziemy przyczepę, bo nasz synek nie ma uprawnień na taką przyczepę, więc my musieliśmy, a oni sobie osobówką do nas dojadą, także cudownymi rodzicami jesteśmy, <laughs> bo prawie wszystko robimy za dzieciaków, ale zestaw, mega. Powiem wam, że już dawno przyczepką nie jeździliśmy i taka patrzę z nostalgią na nią. Dobra, idę na śniadanko, bo Łukaszek już pewnie zrobił. Ale powiem wam, że wczoraj mieliśmy problem z wyjazdem, bo w momencie jak wyjechaliśmy za bramę, to nam się przypomniało, że trzeba e-toll włączyć, a nie mieliśmy dodanego, słuchajcie, do pojazdu nie mieliśmy dodanego, do naszego, co to znaczy? Do naszej czego?
Do aplikacji i do urządzenia.
Do urządzenia i do aplikacji nie mieliśmy dodanego naszego pojazdu, a to było około 12 w nocy, słuchajcie, a my mamy tylko, słuchajcie, komputer Apple'a, a nie można było dołożyć z Apple'a, trzeba było znaleźć kogoś, kto nam dołoży z normalnego komputera, bo opcji brakuje w tym Apple'u, słuchajcie, w tym, żeby do dokładania tych pojazdów. I musieliśmy obudzić naszą Olgę w nocy, żeby nam to dołożyła, bo ona na szczęście ma normalne komputery. I nam dokładała, słuchajcie, o 12 w nocy jeszcze robiliśmy e-tola. Także jedziemy na e-tollu. I tak długo nie jeździliśmy na nim, że całkowicie nam on wyleciał z głowy. Także jeszcze mieliśmy takie problemy z wyjazdowe. Zeszło nam z pół godziny, nie?
Dobrze.
No. Lecimy, zjedliśmy śniadanko i lecimy, mamy 300 km do celu. My już dojeżdżamy, słuchajcie, mamy 15 km, ale ostatnią godzinę, nie, półtorej godziny pijemy kawkę, zrobiliśmy sobie kawkę na stacji, bo się tankowaliśmy. Fajna cena paliwa, nie? 6,27 za ropę, to bardzo fajna cena paliwa, ale na bezobsługowej, więc pewnie też i dlatego. Mamy 15 km, 22 minuty do celu i wszyscy znajomi już są, a Błażejek za nami jedzie, bo później dzisiaj wyjechali, bo mieli jakieś tam sprawy swoje, więc później wyjechali, są za nami, a reszta znajomych już jest na miejscu, tylko z tym, że to już oni nie są karawaningowcy, więc meldują się w domkach. Stąd wybór tego, nie wiem nawet, czy to jest kemping, czy pole namiotowe. Zobaczymy, jak to wygląda. My nigdy tam nie byliśmy, więc zobaczymy. Razem z wami zobaczymy, jak to wygląda. Bo głównie chodziło o domki, bo oni wszyscy do domków. Także zaraz będziemy na miejscu, to wam pokażę gdzie. No i dojechaliśmy. Co prawda przejechaliśmy zjazd, ale już jesteśmy na miejscu.
Kieruj się na południowy wschód, następnie skręć w prawo. Skręć w prawo, następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
O, jesteśmy. O, jak przyjechał szybko rowerem.
Się ugina to wszystko, co?
No. Trzyszczy teraz to wszystko, daj ta spokój. Ludzie. Recepcja.
Gdzie to oleje?
Ja wiem.
A tam jest wejście, basen.
Ale tu musisz chyba stanąć, wiesz? Tu jest cennik. Tak, to jest dla stałych klientów. Recepcja tu masz.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Bo to tu są chyba pole. Wiesz? Dobra, idziemy się meldować. Dobra, kochani, my się już zameldowaliśmy. Tu znaleźliśmy sobie taką miejscówkę w słoneczku, bo nie bierzemy prądu. Łukaszek już wjeżdża. No. Nie wiem. Ale teraz możesz nalać wody.
Bo musimy dolać, słuchajcie, nalać wody do przyczepy, bo w kamperze mamy, ale do przyczepy nie nalewaliśmy. Także najpierw sobie nalejemy wody i potem dopiero tu się ustawimy. O, w słoneczku, taką polankę mamy. Cień jest, a znajomi chyba będą w tych domkach, ale też nie wiemy, bo poszli na obiad. Więc nic nie wiemy. My się tu ustawiamy, tylko lejemy wodę. Ale wiemy, gdzie jesteśmy. Ośrodek Oland. Chłapowo. Nad morzem. Także teraz to już na pewno wiemy, gdzie jesteśmy. Później wam pójdę pokazać cennik, co i jak. Chociaż wiecie, co sezon to się zmienia, więc różnie to bywa. Tu mamy bocianka. Łukaszek, pamiętasz, jak się tam wodę nalewało? <laughs> Musisz zamknąć zawory?
Nie, nie otwierał ich, tak?
Co?
Nikt ich nie otwierał.
No ja nie wiem, ja to nigdy...
Tu jest trochę wody.
Jest? A, no tak, bo przecież na działce mieliśmy wodę.
Na twój.
No. No tak, bo my na działce mieliśmy wodę, bo przecież nasza przyczepka stoi na działce, robi nam jako domek letniskowy. Także trochę wody jest. To tylko dolać trzeba. Oby taka pogoda była teraz cały czas. Musimy ją wyprostować moverem. A auto stanie tak. Łukaszek, odzwyczaiłeś się już pewnie, nie? Co prawda.
Ale przyjemnie.
Przyjemnie wrócić. No mamy taki, powiem wam. Wzruszające to jest. Chociaż powinien to Błażejek robić, bo to on się chce bawić w karawaning. Także będzie składał.
Już do zamka na ręce.
Bardzo przyjemnie tu jest, powiem wam.
Tak?
Tak. Słoneczko, żeby trochę złapało, bo to fotowoltaika, żeby na górze łapała słoneczko.
No i co, mamy prosto? To jeszcze trzeba sprawdzić, słuchajcie, czy kamper stoi prosto, bo przyczepa już stoi prosto, tak? Czyli podpory będziesz za chwilę wyciągał?
Tak.
No to dobra, to czekamy na kampera. I jesteśmy usadowieni. Jest porządek, ja lubię, jak jest porządek. I co? Dobra, wyciągamy markizy. Nie będzie chyba jedna w drugą wchodziła, nie? Nie powinna. Chyba idealnie. Następna idzie. O.
Nie wejdzie?
Nie. Idealnie jest, Łukaszek. Ty to jak coś zrobisz, to nie ma we wsi. Już jesteśmy, słuchajcie, rozłożeni. Łukaszek właśnie usiadł i odpoczywa. A się okazało, <laughs> że ci nasi znajomi nie mają tu w tych domkach, tylko w tym pensjonacie przy basenie. Także później wam pokażę, jak to wygląda. W każdym razie przy samej bramie. A my czekamy teraz na naszą młodzież, która już za chwilę będzie dojeżdżała. Pokażę wam Łukania, jak odpoczywa. Zmęczony Łukaszek? Dwa zestawy musiałeś zrobić.
Ale jak się wie, to tak nie męczy.
Jak się wie, to się wie, nie? No. Dobra, słuchajcie, kończymy tego vloga.
Pokój z kuchnią. Dwa pokoje z kuchnią.
Pokój z kuchnią? Nie, dwie kawalerki bardziej. Dobra, słuchajcie, kończymy tego vloga i zapraszamy do następnego. Trzymajcie się, pa.